Kino Mówi, witam, Jakub Duszyński. Zapraszam Państwa na cykl Autor i na spotkanie z Gusem Van Santem, wybitnym amerykańskim reżyserem. Chciałem dodać kina niezależnego, ale chyba wystarczy, jeśli powiemy po prostu wybitnym amerykańskim reżyserem, ikoną kina amerykańskiego.
He rode a tall black stallion, fourteen hands high, with a shaggy mane, a wicked eye.
Będziemy dzisiaj mówili o jego filmie Paranoid Park, nagrodzonym w Cannes kilka lat temu. Z tej okazji moim gościem dzisiaj jest Małgorzata Sadowska, krytyk filmowy. Małgosiu, kariera Gusa Van Santa to już ponad trzydzieści lat, bardzo różnorodne filmy. Czy widzisz w jego twórczości wyraźny autorski styl?
Oczywiście, że tak, chociaż jak sam wspomniałeś, nie można nazwać Gusa Van Santa do końca reżyserem kina niezależnego, dlatego że on wielokrotnie flirtował z filmowym mainstreamem i wręcz świadomie odcinał się od swojego własnego stylu, bo kiedy realizował filmy takie jak Psycho, mówił o tym, że to był taki rodzaj też eksperymentu na własnym stylu, taka próba zrobienia filmu bezstylowego zupełnie.
Mhm.
No, myślę, że ten styl Gusa Van Santa z jednej strony objawia się w tematach, a oczywiście z drugiej strony w sposobie, w jakich oni opo- w jakich opowiada swoje historie. To są zazwyczaj historie bardzo młodych ludzi, historie nastolatków, historie miłości, historie związane z dojrzewaniem, opowiedziane w taki bardzo specyficzny, często bardzo taki medytacyjny sposób, z narracją, która nie jest chronologiczna bardzo często.
Mhm.
Ogromną wagę przywiązuje Gus Van Sant do zdjęć, do obrazów, do tego, jak, jak te filmy wyglądają, jaką aurę i atmosferę budują.
Troszkę historię też outsiderów. Jeżeli popatrzymy na to, jak zaczynał, na Drugstore Cowboy, na Moje własne Idaho, to widzimy, że tych bohaterów coś zawsze łączyło.
Oczywiście.
Ale w pewnym momencie, nie wiem, czy zauważyłaś, ta twórczość jakby pękła i to było bardzo dobre, bo Gus Van Sant z jednej strony pozwolił sobie na eksperymenty, na pójście w tą stronę takiego, powiedziałbym, awangardowego europejskiego kina nawet, a z drugiej strony zaczął też flirtować mocno z Hollywoodem, kręcąc takie filmy jak um, Good Will, Buntownik z wyboru, czyli Good Will Hunting, czy Milk, czy nawet film z Seanem Connery, Finding Forrester, Odnaleźć siebie, prawda?
Buntownik z wyboru. No i oczywiście Psycho, czyli remake filmu Hitchcocka, który postanowił zrobić w skali właściwie jeden do jednego, tak? Czyli przenosząc scena po scenie ten film po raz kolejny na ekran.
Wydaje ci się, że to jest jakaś świadoma jego metoda, jakiś świadomy taki płodozmian, który pozwoliłby mu z jednej strony utrzymać ten status gwiazdy amerykańskiego kina, pozwolić mu pracować z najbardziej znanymi aktorami, bo przecież w jego filmach pojawili się i River Phoenix, i Keanu Reeves, i wspomniany już Sean Connery, i Uma Thurman, ale z drugiej i Sean Penn, i Matt Damon, i moglibyśmy tutaj długo, długo wymieniać.
I Sean Penn. Mhm. Ale musisz pamiętać o jednym, że y, znaczna część tych aktorów, Matt Damon, Ben Affleck, Casey Affleck, y, River Phoenix, czy Keanu Reeves, czy Nicole Kidman byli nikim kiedy, no może nie zupełnie, ale byli bardzo mało znanymi aktorami wtedy.
Mhm. Nie byli tymi aktorami, których dzisiaj znamy.
Tak. I to jest pewien paradoks, jeśli chodzi o twórczość Gusa Van Santa, ponieważ on jest ojcem chrzestnym wielu takich znaczących karier, o czym się dzisiaj nie pamięta.
Mhm. I tu pojawia się film Paranoid Park. Nie pojawia się znikąd, bo przed nim, prawda, Gus Van Sant nakręcił taką trylogię, potocznie nazywaną trylogią śmierci, ale w filmie Paranoid Park ten styl, który wypracował w wypadku trylogii, no, został już opanowany do perfekcji. I także pozwolił sobie na pracę z nieznanymi ludźmi, z twarzami, których nie znamy. Bardzo w ciekawy sposób przeprowadził casting, nie wiem, czy pamiętasz.
Tak, przez MySpace'a.
Przez MySpace'a. Czemu to miało twoim zdaniem służyć? Nie chodzi mi o sam casting i tą metodę, ale nagle obsadzenie w tych rolach właśnie kompletnie twarzy, których nie kojarzymy z innych filmów.
Realizm jest obsesją Van Santa i zawsze był, i zawsze jakaś taka potrzeba autentyczności, ale nie takiej autentyczności też powierzchownej, czyli um, pewnej precyzji w oddaniu rzeczywistości czy, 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 czy jej detali, ale w, w realizmu na takim poziomie pewnego stanu wewnętrznego, tak?
Mhm.
Interesowało go zawsze i interesują go bardzo mocno emocje, czy pewien taki stan umysłu, szczególnie jeśli chodzi o młodych ludzi i o nastolatków, kiedy wiemy, że to jest taki bardzo specyficzny, bardzo szczególny etap w życiu jakiegoś takiego cierpienia, bólu, który właściwie nie wiadomo skąd płynie, nie bardzo wiemy, co się z nami dzieje, jest jakaś totalna burza hormonalna, jesteśmy na granicy niemalże jakiegoś samobójstwa i, i rzeczywiście wydaje mi się, że wybór tych aktorów, amatorów w przypadku takich filmów jak Słoń wcześniej, czy, czy, czy w przypadku Paranoid Park, pozwolił ten autentyzm zachować, czyli to są takie emocje niezagrane, tylko ci ludzie są po prostu przed kamerą, tak?
Mhm.
Oni są, oni nie grają.
Kiedy oglądamy Paranoid Park, to wydaje nam się, że ta forma jest bardzo ulotna, że nie jest to taka stalowa konstrukcja. Akcja skacze, wybiega naprzód, gdzieś powraca do scen z przeszłości. Czy to ci się wszystko składa w jakąś taką żelazną konstrukcję?
Wiesz co, oczywiście konstrukcyjnie tak, ale jednocześnie on jest przywiązany do improwizacji, lubi improwizację. Pamiętam, że kiedyś Gus Van Sant powiedział o tym, w jaki sposób pracuje, czy jaka metoda, czy jaki sposób myślenia jest mu bliski. To chodzi o takie raczej myślenie intuicyjne w kontakcie z aktorami i w ogóle z, z materiałem filmowym.
Hmm.
Nie chcę walczyć, tylko raczej właśnie chcę pozwolić, by te rozwiązania pojawiały się w filmie same, tak by aktorzy rzeczywiście zaskoczyli sami, żeby akcja popłynęła sama.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także to jest ten rodzaj takiej przestrzeni, którą zostawia sobie, zostawia aktorom na improwizację, na, na takie działania czysto intuicyjne.
Mhm.
Police say there is evidence of foul play, but they aren't releasing any more details at this.
Policja ma dowody, że popełniono przestępstwo, ale nie ujawnia szczegółów.
Time.
Na razie brak podejrzanych.
And at this point, there are no possible suspects.
Będziemy śledzić tę sprawę.
Gus Van Sant szuka w kinie mm, tego wszystkiego, czego nie da się wyrazić słowami. I dlatego bardzo często ciężko nam o nim mówić. On sam wcale nam tego nie ułatwia, bo w wywiadach zachowuje pewnego rodzaju enigmę, wcale nie wyjaśnia wszystkiego. Ten film, kiedy go próbuję rozszyfrować, Paranoid Park, o którym rozmawiamy, wydaje mi się, że próbuje właśnie w wizualny sposób uchwycić pewnego rodzaju stan umysłu, kiedy odlepiasz się od rzeczywistości, jesteś outsiderem, ale z drugiej strony pewne bardzo dramatyczne zdarzenie jednak pozwala ci na pewnego rodzaju takie osiągnięcie pewnej samoświadomości.
Absolutnie.
Oto ja, to jestem ja, to jest mój problem.
Na pewno bardzo ważne jest to, jeśli chodzi o Paranoid Park, co mi się też wydaje jakoś tam centrum tego filmu i w centrum stylu te, tego filmu, to to jest to, że, że to jest film, który opowiada o poszukiwaniu tożsamości, bo bycie nastolatkiem, ten etap jest właśnie takim etapem, kiedy żadnej tej tożsamości właściwie nie mamy i próbujemy ją sobie znaleźć, a jednocześnie wokół nas jest rzeczywistość, która nam jakąś tożsamość próbuje narzucić.
Mhm. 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 Mhm.
Nie wiem...
I też nam ona ciąży strasznie. Wydaje mi się, że w jakiś sposób właśnie to wprowadzenie tego centralnego wątku skate'ów to wcale nie jest żadna próba sportretowania środowiska, tylko raczej jak patrzę na te zwolnione zdjęcia realizowane kamerą osiem milimetrów przez zresztą wielkiego Christophera Doyle'a, to wydaje mi się, jakby ci ludzie, wiesz, odrywali się od ziemi i przez chwilę lecieli.
Mhm.
Taki punkt wolności, że jakby ten młody bohater, który odnajduje ten mm, nielegalnie stworzony park, w którym oni mogą sobie latać, tam czuje się w jakiś sposób uwolniony od tego brzemienia, tego ciężaru, który cały czas czuje, o którym oczywiście nie mówi, bo on podejmuje decyzję w pewnym momencie, że nie będzie mówił, będzie pisał.
Ale jednocześnie, wiesz, to jest też kwestia przynależności, dlatego że środowisko skate'ów jest takim bardzo specyficznym środowiskiem, jak każda inna grupa, która, tak, która działa według pewnych bardzo określonych reguł, ma bardzo określony kod, też sposób zachowania, wyglądu i tak dalej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc to jest też taka, wiesz, za tym stoi też, jak sądzę, potrzeba przynależności tego bohatera.
Mhm.
Tam jest zresztą taka bardzo fajna scena w aucie, kiedy Alex bierze auto swojej mamy i słucha muzyki w nim.
Mhm.
I włącza różne stacje, różną muzykę i w zależności od tego, jaką muzykę słyszy, to w zupełnie inny sposób się zachowuje. I to jest też trochę właśnie ten, mo- ten moment, kiedy on mógłby być właściwie bardzo różnymi osobami, które są odbiorcami bardzo różnego stylu, różnej muzyki.
Mhm.
Więc to jest ten moment, kiedy właśnie wybieramy tak naprawdę swoją tożsamość, jednocześnie musimy się bardzo obronić przed światem, który próbuje nam jakieś inne modele i inne wzorce narzucić.
Mhm. Mhm. A ja z drugiej strony, kiedy mówisz o muzyce, to przypomniałem sobie, że kiedy teraz oglądałem film Paranoid Park, to zaskoczyło mnie, um, zaskoczyła mnie właśnie muzyka, bo nagle słyszę, że Gus Van Sant używa tematów, melodii przetworzonych, które dobrze znam. Chwilę pogrzebałem i odkryłem, no tak, przecież to jest Nino Rota, to jest muzyka z filmów Felliniego i to wprost zapożyczona z filmu Giulietta i Duchy. Przez chwilę myślałem sobie, po co on to robi, ale potem pomyślałem sobie, że po pierwsze, to jest reżyser erudyta, bo my wiemy dobrze, że on ogląda mnóstwo filmów, wprost się do nich odnosi lub chce je nawet odtworzyć, jak w przypadku Psycho, o którym mówiłaś, ale z drugiej strony być może on chce jako punkt wyjścia obrać sobie tą właśnie rzeczywistość, o której powiedziałaś na samym początku, ale z drugiej strony poprzez dodanie na przykład muzyki Nino Roty powstaje jakaś nowa jakość, zupełnie już oderwana od tej dokumentalnej rzeczywistości.
Psycho. Z całą pewnością. Rzeczywiście jest tak, że, że Gus Van Sant traktuje świat, czy jakieś konkretne sytuacje. Pamiętajmy też, że on często bardzo czerpie swoje historie, jeśli nie z książek, to z jakichś takich zdarzeń opisywanych w gazetach.
Hmm.
Tak było na przykład w przypadku Gerego, gdzie właśnie jakieś fakty legły u, u źródeł tej historii, która nagle była kompletnie jakąś inną, metafizyczną właściwie opowieścią, też o poszukiwaniu tożsamości, poszukiwaniu siebie, w ogóle takim najbardziej enigmatycznym z filmów Van Santa.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ale to jest właściwie wielka wartość jego kina. To nie są takie małe, społeczne obrazki po prostu z życia przedmieść, chociaż oczywiście nie mam nic przeciwko takim, w takim filmom, ale rzeczywiście u niego jest coś więcej, jest ta wartość dodana, jest to kolejne piętro, jest ta um, rzeczywistość wewnętrzna oddana, czy przynajmniej próba oddania tej rzeczywistości wewnętrznej i to jest coś, co ja w, i w Paranoid Park, i w filmach Van Santa, takich jak Last Days, czy jak Gerry, y, lubię najbardziej.
Hmm. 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 Ten film świetnie się przy, wpisuje właśnie w tą konwencję trylogii, o której wspomniałaś. Po Paranoid Park Gus Van Sant zdążył zrealizować Milk, film nominowany do wielu Oscarów, a teraz zdobywcę dwóch, a teraz Restless, film, który możemy oglądać na ekranach naszych kin.
Zdobywcę dwóch.
Czy to jest krok w przód, wstecz, jak ten film wpisuje się w jego twórczość?
To jest dla mnie najdziwniejszy z filmów Gusa Van Santa, dlatego że nie jest to typowo mainstreamowy film, który jest kompletnie jakby obcy stylowi, tematom Van Santa, a jednocześnie jest to taka właśnie próba pożenienia mainstreamu właśnie ze stylem Van Santa, coś takiego pomiędzy, jakiś rodzaj hybrydy, bo mamy tam taki temat, który go interesuje, czyli śmierć, czyli młodość, czyli okres dojrzewania, ten moment, kiedy tacy jesteśmy strasznie pootwierani, przewrażliwieni niemal w kontakcie ze światem, z innymi ludźmi, a z drugiej strony to jest tak strasznie mainstreamowy, taki hipsterski po prostu film, nieznośny i manieryczny.
Hmm. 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 No. Zgadzam się z tobą. Widziałem ten też film i wolę dużo bardziej Gusa Van Santa właśnie z Paranoid Park, czy tych wcześniejszych filmów, o których wspomnieliśmy, niż tego właśnie z Restless. Na samym końcu chciałbym cię już spytać w ogóle o zagadnienie kina autorskiego, amerykańskiego, europejskiego. Czy wydaje ci się, że to pojęcie, którego często nadużywamy, e, na przykład mówiąc o kinie Van Santa, dzisiaj może być tak samo rozumiane jak w sześćdziesiątych latach, kiedy triumfy święcił taki Fellini, Buñuel czy Bergman?
Z całą pewnością nie, dlatego że sama o tym myślałam niedawno w kontekście Gusa Van Santa, że właściwie jego pokolenie, pokolenie tych amerykańskich reżyserów, do których należy choćby jeszcze, nie wiem, Jim Jarmusch czy, czy, czy Todd Solondz, że oni są poniekąd jakimiś takimi ostatnimi bastionami pewnego rodzaju kina niezależnego w Stanach, takimi guru i takimi mistrzami, ponieważ nie wiem, czy zauważyłeś, ale tak naprawdę nie mają następców.
Hmm. Hmm.
Właściwie nie ma jakichś takich nowych postaci w kinie niezależnym amerykańskim, wokół których koncentrowałoby się jakieś takie życie kina niezależnego, że to są
Mówiliśmy dopiero co o tym kinie niezależnym w Kino Mówi Ekstra przy okazji zakończonego dopiero co amerykańskiego festiwalu filmowego.
mhm.
Coś w tym jest, co mówisz.
Małe nazwiska, małe projekty, mm.
Hmm.
jakieś takie wydarzenia. To pewnie też jest kwestia tego, że zmieniła się technologia, że zmienia się sposób dystrybucji, co jest na pewno bardzo też ważne.
E, Jakoś ci młodzi ludzie chyba mają trochę mniejsze szanse zaistnieć, a z drugiej strony jakby część tego kina niezależnego została wchłonięta przez takie festiwale jak Sundance, które jest też częścią mainstream, mainstreamu tak naprawdę już dzisiaj, tak? Takiego kina niezależnego, które też stało się pewnego rodzaju manierą i jest takie popularne i już zdobywa Oscary, bo to są takie filmy w rodzaju Powrotu do Garden State czy Małej Miss, które właśnie już spokojnie się też wpasowują w taki model kina małego, kameralnego, taniego, ale już mainstreamowego, chociaż pomyślanego jako niezależny.
Hmm. Hmm. Bardzo ci dziękuję za tą rozmowę, a Państwa chcę zaprosić dziś na film Paranoid Park Gusa Van Santa, a już niedługo na taki zbiór mikronowel wybitnych reżyserów, który powstał z okazji sześćdziesiątej rocznicy Festiwalu Filmowego w Cannes. Kocham kino. Być może ten film uznamy za pożegnanie właśnie z kinem autorskim. Na pewno warto go zobaczyć. Dziękuję.